Witajcie na naszym kanale. W świecie freaków, gdzie adrenalina i walka sięgają zenitu, nie wszyscy wspinają się na szczyt tradycyjną ścieżką edukacyjną. Dziś odkryjemy tajemnicę wykształcenia kilku znanych postaci, które stały się zawodnikami freak fightów. Marianna Schreiber to osoba o wielu twarzach i pasjach, która wchodzi w świat freak fightów pełną parą. Marianna ma za sobą imponujące wykształcenie, które może robić wrażenie na niejednym. Ukończyła studia pedagogiczne, a obecnie poświęca się rozwojowi naukowemu, realizując doktorat w tej dziedzinie. Jednak jej zaangażowanie nie kończy się na książkach i badaniach. Marianna od lat jest związana z polską oświatą, szczególnie pedagogiką i terapią dzieci ze spektrum autyzmu. Marta Linkiewicz, znana jako gwiazda Fame i influencerka, podzieliła się swoimi poglądami na edukację z fanami. Mimo swojej przygody z mieszanymi sztukami walki i zmian, których doświadczyła, nie planuje rozwijać się naukowo. Sławę przyniosło jej kontrowersyjne nagranie opublikowane na Snapchacie, jednak jedną z konsekwencji tego działania było wyrzucenie ze szkoły. Linkiewicz uważa, że jej obecne wykształcenie jest wystarczające, choć nie wyklucza możliwości podjęcia aktywności na tym polu w przyszłości. Posiada maturę, co według niej jest wystarczającym poziomem edukacji. Lexi Chaplin to popularna influencerka w polskim internecie i właścicielka Federacji Clout. Mimo trudności w szkole, gdzie miała problemy z relacjami z rówieśnikami, postanowiła rozwijać swoje umiejętności językowe. Bardzo dobrze włada językiem polskim, angielskim, niemieckim i włoskim. Mimo lęku przed matematyką, poszła na studiach i wybrała kierunek lingwistyczny, gdzie mogła kontynuować rozwijanie swojej pasji do języków. Finalnie jednak zrezygnowała ze studiów na rzecz rozwoju swojej kariery w internecie. Marcin Najman, znany z pasji do boksu, posiada nietypowe wykształcenie, które może zaskoczyć wiele osób. Pomimo zainteresowania pięściarstwem od młodości, ukończył zespół szkół muzycznych w Częstochowie, specjalizując się w grze na kontrabasie. Następnie zdobył tytuł pedagoga ze specjalnością wychowanie muzyczne na Wyższej Szkole Pedagogicznej w Częstochowie. Obecnie jest zawodnikiem oraz jedną z głównych gwiazd Federacji Clout. Monika Laskowska jest aktorką i dziennikarką, która obecnie spełnia się na arenie freak fightów. Mimo jej wielu wpadek w wywiadach i głupich według wielu wypowiedzi, Laskowska jest osobą wykształconą. Uczęszczała do szkoły Meisnera w Warszawie oraz Społecznej Akademii Nauk na Wydziale Produkcji Filmowej i Telewizyjnej, specjalizując się w aktorstwie. Kilka lat temu przeniosła się do Warszawy, gdzie rozpoczęła swoją karierę zarówno aktorską, jak i dziennikarską. Jak widać w świecie freak fightów, możemy znaleźć osoby z różnorodnym wykształceniem i zainteresowaniami. Dajcie znać w komentarzach, które wykształcenie zaskoczyło Was najbardziej. Zostawcie suba i łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć!